Bardzo często rozmawiając o nieruchomościach, od razu nam przychodzi na myśl taki czynnik, który jest najistotniejszy w tych nieruchomościach, do którego zresztą często się sam przywołuję. Co to jest za czynnik? Lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. Natomiast jest inny czynnik, który momentami jest dużo istotniejszy w danej transakcji od tej lokalizacji. Co to jest za czynnik? Czas, czas, czas. I właśnie o tym czasie będę Wam dzisiaj opowiadał. Zapraszam.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Słuchajcie, jeśli ktoś chce sprzedać swoje mieszkanie, to z jakiegoś powodu. Mało kto sprzedaje bez powodu. Są wyjątki osób, które sprzedają bez powodu, natomiast często te osoby nie chcą sprzedać mieszkania, tylko chcą sprzedawać. Starsze osoby, którym jest nudno, które być może są już wdowcami, życie jest jakie jest, czasami chcą sprzedawać po to, żeby mieć gości, żeby ktoś ich odwiedzał. Natomiast to nie występuje tak często, także nie ma sensu tego przypadku na czynniki pierwsze rozkładać. Jeśli ktoś chce sprzedać mieszkanie, chce sprzedać z jakiegoś powodu. Natomiast prawie każdy powód jest ograniczony w czasie. Powody nie są dożywotnie, nie są wieczne. I my tak często potrafimy przyjść, podjąć się sprzedaży danej nieruchomości i z tą nieruchomością się bujać. Wiecie, jak często można jeszcze spotkać jakąś nieruchomość, nawet na stronie agencji nieruchomości, która została 5 lat, no 5 lat temu to przesadzam, ale 2 lata temu przyjęta. I nie mówię o jakiejś takiej nieruchomości w stylu rezydencja, która rzeczywiście może się i 3 lata, i 4 sprzedawać. Natomiast mówię o takim klasycznym, zwykłym mieszkaniu trzypokojowym. Ten czas najczęściej jest spowodowany pewnymi rzeczami i czym szybciej się dowiemy, ile mamy czasu na sprzedaż danej nieruchomości, tym lepiej ją sprzedamy. Tylko musimy naprawdę otwarcie mieć świadomość, że musimy o tym czasie się cokolwiek dowiedzieć. I teraz co może kierować właścicielami, że pewien czas będzie dłuższy bądź krótszy? Najczęściej ta dynamika tego czasu wynika z tego, że ktoś chce sprzedać dane mieszkanie, bo chce kupić dom, bo chce kupić mniejsze mieszkanie, bo chce kupić dwa mieszkania. To jest najczęstszy powód, który występuje ogólnie na rynku, gdy ludzie sprzedają nieruchomość, w której aktualnie są. Jeśli ktoś chce sprzedać mieszkanie, bo akurat się ludzie tutaj rozwiodą, albo już się rozwiedli, albo za chwilę się rozwiodą, no to wiadomo, że im się w miarę śpieszy. No w miarę się śpieszy, być może jedna strona będzie chciała troszkę dłużej być, bo być może uda się to małżeństwo jeszcze naprawić, druga strona będzie chciała jak najszybciej uciekać. Natomiast no, my nie do końca powinniśmy być osobami, które tutaj spajają te małżeństwo, tylko jednak jeśli ktoś nas zatrudnił do sprzedaży, to powinniśmy to sprzedać na takich warunkach, jakie od nas oczekują. Więc tutaj jest jakiś ograniczony czas. Kolejna możliwość jest taka, że ktoś sobie zobaczył jakieś fajne mieszkanie u dewelopera, widzi, że deweloper już zaczyna budować. Na ostatnim piętrze piękne są mieszkania z tarasem i też jesteśmy ograniczeni czasowo, więc ten czas też nie będzie wiecznie trwał. Czasami trwa dłużej, czasami krócej w takim przypadku, natomiast on nie jest wieczny. I teraz czym szybciej się dowiemy tak naprawdę, ile mamy tego czasu, tym będziemy mogli skuteczniej to sprzedać. No bo jeśli deweloper w końcu sprzeda to mieszkanie, No to aktualni właściciele mogą powiedzieć, że my już nie chcemy go sprzedawać. I taki zwykły agent się nagania, 7 miesięcy będzie się ganiał, będzie się bujał, będzie się starał, natomiast nie sprzeda i nagle powiedzą właścicielom, to sorry, to my już nie sprzedajemy. Sorry, bo już mąż jest chory, sorry, sorry, sorry. Takie sorry można od razu znaleźć. Musimy na tyle wzbudzić swoje zaufanie, żebyśmy o tym czasie naprawdę już się dowiedzieli. Ja wiem, że właściciele mieszkań nie chcą o tym czasie mówić, bo oni najczęściej nam nie ufają i boją się, że przez to, że nam prawdę powiedzą, ile mają tego czasu, to może się okazać, że my będziemy chcieli ten czas przeciwko nim wykorzystać. Oczywiście agenci nieruchomości bardzo często taki czas wykorzystają przeciwko właścicielom, gdy będą pobierali prowizję od obu stron. No bo będą wiedzieli, że wtedy kupującemu muszą powiedzieć to i to i to, jak pan wyłoży tyle na stół, to ci się pewnie zgodzą, bo im zostały 2 tygodnie do sprzedaży mieszkania. Więc mam świadomość, że nie zawsze się ufa agentom i nie zawsze tym agentom chce się mówić prawdę. Natomiast jeśli wzbudzimy to zaufanie i naprawdę będziemy warci tego zaufania, to powinniśmy o tym czasie jak najwięcej się dowiedzieć. Jeśli naprawdę ktoś musi dane mieszkanie, dany dom sprzedać na wczoraj, bo w końcu życie jest takie, że nieprzewidywalne są czasami sytuacje, to trzeba otwarcie powiedzieć właścicielowi, że proszę pana, jeśli mamy 2 tygodnie na sprzedaż tego mieszkania, no to niestety musi cena być okazyjna. Musi być okazyjna, aby kilka osób obejrzało to mieszkanie i wtedy możemy liczyć, że ktoś złoży ofertę, a nie będzie chciał jeszcze oglądać 20 innych mieszkań w okolicy, zanim się zdecyduje, zanim dorośnie. Nie zawsze mamy na to wpływ, żeby kogoś przekonać przy pierwszej prezentacji do zakupu danej nieruchomości. Możemy prezentację zrobić świetną, my możemy reklamę tej nieruchomości też zrobić świetną przy dużym nakładzie finansowym. I tak się czasami dzieje. Natomiast wpływ na decyzję oczywiście dobrzy sprzedawcy jakieś mają, natomiast jeśli ktoś pierwszy czy drugi raz ogląda nieruchomość, bo nie znam czasami naprawdę takich sprzedawców, którzy potrafią daną osobę przekonać. Natomiast okazja cenowa potrafi naprawdę przyspieszyć podejmowanie decyzji zakupowych, o czym wiemy często na co dzień przy innych naszych zakupach takich prywatnych. Natomiast jeśli się okaże, że komuś się w ogóle nie śpieszy, ktoś nie ma powodu do sprzedaży, to my się zastanówmy, czy tak naprawdę ten ktoś sprzedać chce to mieszkanie. Bo tak się czasami zdarza, że się prezentuje nieruchomości. My też w firmie mieliśmy nieruchomość, którą sprzedawaliśmy. Sprzedawaliśmy, później dopiero na jaw wyszło, że ktoś ją dawno temu sprzedawał. Później my już jej nie chcieliśmy sprzedawać, ale wiedzieliśmy w sieci, że ona nadal lata, nadal lata. Początkujący agent nie zawsze pozna, że ktoś ma takie zamiary, że chce ją chyba sprzedawać, że nie chce jej sprzedać, bo my oferty jakieś tam dostarczaliśmy i to naprawdę zbliżone do oczekiwań. Na pewno były rynkowe te oferty, natomiast ktoś nie chciał sprzedawać. Nie każdy aż tak łatwo się zna na ludziach, żeby poznać intencje, żeby poznać wszystkie oczekiwania, ale jeśli nam się zaświeci jakakolwiek lampka, że ktoś naprawdę nie ma presji czasu, nie ma takiej potrzeby czasowej, To coś tam może nie grać i może się okazać, że my naprawdę będziemy pokazywać, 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 jakieś oferty spadną, ale zawsze się jakiś powód znajdzie, aby nie sprzedać. I nie chodzi mi teraz o to, żeby zrobić takie zapisy w umowie, że po prostu, że jak jest oferta, to żeby ktoś musiał sprzedać, bo to już się robi niedocenianie naszej pracy, tylko bardziej oczekiwanie wymogów pewnych. Ten odcinek bardziej służy temu, żeby poznać ten czas, poznać te oczekiwania i poznać te potrzeby tych ludzi w czasie. Czym szybciej to zlokalizujemy i zorganizujemy w tym umyśle tych osób, tym będzie nam łatwiej. Skoncentrujmy się na tym, aby poznać ten czas i te wszystkie potrzeby aktualnych właścicieli. Jeśli zrobimy to doskonale, jeśli się na to nastawimy, to naprawdę cała strategia późniejsza naszych prezentacji, marketingu i innych czynników, które występują w naszej pracy, będzie dopasowana i dzięki temu będziemy mogli być skuteczni. A z tej skuteczności wszyscy nas teraz rozliczają. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam ponownie.